Siemanko widzowie, dzisiaj spróbuję zagrać na dwudziestu procentach w jakąś grę, na przykład na Robloxie, na przykład Dead Railsy. I może zrobimy, jeśli mi się rozładuje, to zrobię jutro odcinek. Mój brat, kolega tu gra. Ja już to dawaj Dead Rails. Tak. Wchodzimy tu, już dziewiętnaście procent. Jak mi się uda, to mogę nawet do dziesięciu. I potem mogę przerwać. Nie. O, będzie tak grał X D. Ja będę sam, jak ktoś grał, bo nie chcę z kimś. Chcę z kimś. Ja chcę być sam. Chcę być sam i chcę, żeby był ekran normalny. Ja nie chcę mieć jak u komputera. A halo. Halo, halo. Eee. Halo. Sio. Aha, ja wiem czemu, bo w Dead Railsach coś takiego. O, jesteśmy. Aha, ja mam cały czas wyłączony mikrofon. Ale to nic, bo za... O, ja muszę... Nie mu... Nie. To ja mam takie sikierkę i zaraz pójdziemy tam dalej.
Ja nie za długo będę nagrywał takie video z kamerką. Może... O, może stream sobie zrobię na telefonie. To dawaj, węgiel. I te dwa. Aha. I X D ich spaliłem. Aha. Nie wiedziałem. Aha. No to ja postawię na pauzę. I przejdziemy. Co się dzieje? Aha, to koni są. Ja muszę wyjechać stąd. Na żal, bo ja jeszcze nie chcę zdechnąć. Stop, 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 stop. Teraz bieg. Biegnij, biegnij. Jak tam są wielkie, wielkie, to muszę szybko biegać. Aha, to jest zombiak. No to chodź ty. Aha, to są dwa zombiaki. Ja nie mogę, ja zdechłem. I ile przejechałem? Zaraz zobaczymy. I mam jeszcze piętnaście procent. Ale jutro będzie nowy odcinek, ale przecież ja mogę skakać.
Нет, я выложу.
Okej, okay, wszystkim pa. Kto... O, przyjechaliśmy e, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć metrów. Wszystkim pa, pa, stawcie lajki, subskrypcje, pa pa.